To efekt zamieszania w czasie wyborów na prezydenta Jeleniej Góry, kiedy do wyścigu o to stanowisko stanęli popierany przez PO, jednak nie będący jej członkiem Marek Obrębalski i będący członkiem PO Marcin Zawiła. Dziś ogłoszono decyzję Zarządu Krajowego Partii o wykluczeniu ze struktur Platformy Obywatelskiej Michała Kasztelana, Wojciecha Łużniaka, Jerzego Łużniaka, Michała Guza i Janusza Wojtasa, będących w czasie trwania kampanii członkami Komitetu Poparcia Marcina Zawiły.
Żeby tych miejsc pracy
W czasie wyborów samorządowych w ubiegłym roku Platforma Obywatelska przygotowała swoje listy kandydatów. Zarząd Krajowy wydał stosowne dokumenty, między innymi uchwałę, która mówiła i zakazywała zarazem startu osób, które należą do Platformy Obywatelskiej z komitetów konkurencyjnych do PO. Osoby, które mimo wszystko startowały przeciwko Platformie Obywatelskiej, będąc jej członkami, złamały uchwałę Zarządu Krajowego i naturalną konsekwencją jest to, że zostały skierowane wnioski o wykluczenie z partii i Zarząd Krajowy, rozpatrując wiele tych wniosków, dokonał takiego rozstrzygnięcia.
Niestety nie udało się nam uzyskać żadnego komentarza od wykluczonych członków Platformy Obywatelskiej. Jerzy Łużniak wystosował jedynie pisemne oświadczenie. Ze zdziwieniem i niedowierzaniem przyjęliśmy decyzję o wykluczeniu nas z Platformy Obywatelskiej, argumentowaną tym, że złamaliśmy statut PO, wspierając kandydaturę Marcina Zawiły, członka PO, na prezydenta Jeleniej Góry. Będziemy się od tej decyzji odwoływać, tym bardziej, że decyzja o kandydowaniu Marcina Zawiły była akceptowana przez Radę Regionalną PO i ogłoszona publicznie przez Jacka Protasiewicza, który tym samym demonstracyjnie złamał demokratyczne ustalenia podjęte przez aklamację przez władze Dolnośląskiej Platformy.
My to analizujemy bardzo szczegółowo. Ja powiem tak, że ja jestem trochę zaskoczony, że Najwyższa Izba Kontroli zajęła się
Rada Regionalna, godząc się wówczas na kandydowanie Marcina Zawiły, zaakceptowała jednoznacznie także fakt powołania Komitetu Wyborczego Wyborców Marcina Zawiły z udziałem członków Platformy Obywatelskiej. Władze Dolnośląskiej Platformy Obywatelskiej po sukcesie wyborczym Marcina Zawiły niejednokrotnie podkreślały w oficjalnych dokumentach swoją satysfakcję z wygrania przez Platformę w Jeleniej Górze wyborów na prezydenta miasta. Nie można akceptować tak arbitralnych i nierozważnych decyzji, które w konsekwencji godzą w autorytet i spójność Platformy Obywatelskiej, nie tylko na Dolnym Śląsku.
Jeżeli ktoś świadomie łamie uchwałę Zarządu Krajowego swojej organizacji, to podejrzewam, że z takimi konsekwencjami też się musiał liczyć.
Marcin Zawiła nie zamierza w związku z wykluczeniem z partii odwoływać swojego zastępcy.
Będzie podnosił i będzie chciał zorganizować, kontynuować Festiwal Światła.
Wybrałem Jerzego Łużniaka i Mirosławę Dziką na swoich zastępców nie z powodu ich przynależności partyjnej.
Z tego względu, o którym mówiłem na początku.
Wykluczenie z szeregów partii nie dotyczy samego Marcina Zawiły.
Zwiększenie deficytu dziś to ograniczenie naszych możliwości pod koniec roku.
Do tej pory wniosku w tej sprawie nie skierował żaden działacz Platformy Obywatelskiej.